A myślę, że to było bardzo fajne tak jakby spotkanie wszystkich, nie tylko dla dzieci, ale tak samo dla dorosłych. Mogliśmy dużo posłuchać, nie tylko tak jakby o kulturze, ale tak dalej, ale co to znaczy być, e, rozumieć dwie, dwa języki, nie? I myślę, że dzieci się bardzo dobrze bawiły, miały bardzo dużo zabawy i myślę, że mm, miało to sens i wyciągnęły jakieś pochopne wnioski z tego.
Pomysł genialny. Myślę, że jest genialny nie tylko na skalę polską, tylko na skalę ogólnoświatową. I mówię to z pełną świadomością tego, że tak naprawdę jest. Wiem to dlatego, że jestem teraz zaangażowana w, w działalność propopularyzatorską dotyczącą dwujęzyczności w najsilniejszym ośrodku badającym dwujęzyczność w Stanach Zjednoczonych, który mieści się na Uniwersytecie w Pensylwanii. I ten ośrodek właśnie w tej chwili raczkuje, żeby robić coś takiego, co Państwo dzisiaj zrobili tutaj. Gratuluję tego pomysłu. Uważam, że jest bardzo prosty, a jakże trudny do zrealizowania, jak trudno było wpaść na taki pomysł. Sukces tego pomysłu myślę, że jest związany z tym, że realizuje dokładnie to, co lingwistka i wielka propagatorka dwujęzyczności, pani profesor Barbara Pearson, językoznawca amerykański, lansuje jako dwie kluczowe, kluczowe, jako dwa kluczowe czynniki skutecznego dwujęzycznego wychowania. I te dwa kluczowe czynniki to jest motywacja i okazja. I ten dzień dwujęzyczności właśnie te dwa czynniki doskonale spełnia. Powoduje, że ludzie, którzy są zainteresowani wychowaniem dwujęzycznym i kształceniem dzieci polskich w języku polskim, wszyscy zbierają się razem i to nie w jednym miejscu, tylko w wielu miejscach na świecie. I cieszą się z tą, tą radością, którą dwujęzyczność wszystkim ludziom dostarcza. Więc to jest ten, ten czynnik związany z motywacją, a drugi okazja. Stworzyliście Państwo wspaniałą okazję, żeby takie, taka radość mogła się udzielić innym. I e, uważam, że lepszego pomysłu po prostu być nie mogło.
E, Myślę, że jest to bardzo e, potrzebna inicjatywa. E, Dzień pełen atrakcji. Widziałam masę dzieci, które świetnie się bawiły. E, Bardzo potrzebna rzecz, żeby jednak ocalić e, język polski, żeby e, kolejne pokolenia dzieci, które tutaj się urodziły, ciągle posługiwały się naszą piękną polszczyzną. E, Także bardzo mi się podobało, na pewno przyjdę za rok.
Polonijny Dzień Dwujęzyczności, który dzisiaj tutaj minął nam w bardzo słonecznej atmosferze w Nowym Jorku, to wydaje mi się, że to jest początek tego, co za rok stanie się we wszystkich polonijnych szkołach, z którymi Fundacja Edukacja dla Demokracji pracuje. To jest taki nieformalny sposób na spędzenie całego dnia z, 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 z polskością, i z tradycją, i z piosenkami, i z językiem polskim, bo było i dyktando, i jedzenie, i ćwiczenia, i wiersz. Po prostu to był dzień dla każdego, i dla małego Polaka, i dla tego średniego, i dla tego dużego. I tutaj były całe rodziny, i dzieci, i ci, którzy, i rodzice tych dzieci, i też dziadkowie. I wydaje mi się, że za rok to będzie w całej Europie Zachodniej taki dzień, kiedy będzie można nie tylko mówić po polsku, ale delektować się polskością. I do tego zachęcam wszystkie szkoły.
No więc impreza dzisiaj była wspaniała, cudowna, piękna pogoda przede wszystkim, organizatorzy wspaniale, e, każdy punkt programu był dograny idealnie, dzieci świetnie się bawiły, e, miały możliwość nie tylko uczestniczenia w polskim teatrze, w zumbie, e, a także w różnych innych e, uroczystościach, jak również brał udział w dyktandzie, także różne inne, tak powiem, polskie stragany, na których miał okazję popróbować polskich produktów. Mój osobisty tutaj projekt Gabi Academy, gdzie miałem możliwość posłuchania em, polskiego e, w- na płycie D V D, którą mogą zakupić, ale ogólnie wspaniała, cudowna impreza. W przyszłym roku również będę uczestniczyć i wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję.